Dziewięcioletnia Laura ma jedno największe marzenie.
Moim marzeniem jest, żeby móc chodzić, żeby móc być silna tak jak inni.
Co robisz w tym kierunku? Ćwiczysz codziennie?
Tak, ćwiczę. No i właśnie najbardziej bym chciała też, żeby być coraz silniejsza i żeby coraz iść dalej z tą rehabilitacją.
Mądra, zdolna, bardzo wesoła, lecz uwięziona we własnym ciele z powodu dystrofii mięśniowej. Laura z Nowogrodźca ma naprawdę konkretne plany na swoje dorosłe życie.
Ja mam kilka zawodów. Piosenkarka. Jak nie wypali piosenkarka, to no, na przykład aktorka, a jak to nie wypali, to zostanę prostą bibliotekarką.
Aby dążyć do celu, aby plany i marzenia się spełniły, Laura i jej rodzina musi walczyć każdego dnia z przewlekłą chorobą.
Laura ma 9 lat, choruje na zanik mięśni od urodzenia, który postępuje. Jest chorobą postępującą, bardzo ją osłabia. W tej chwili rączki nie może sama podnieść do góry, musimy jej pomagać. Nie przekręci się sama na bok. No, ciężko z tym wszystkim. Jedynym właśnie lekiem na jej chorobę są rehabilitacje i w tamtym roku okazało się jeszcze, że może mieć podanie komórek macierzystych i te komórki mają za zadanie wzmocnić organizm. Ona jest w tym roku już po piątym podaniu komórek, ma pół roku przerwy przed następnym podaniem komórek.
Następne podanie komórek macierzystych ma nastąpić w kwietniu bieżącego roku. Zabieg daje konkretne efekty.
Komórki uważam, że jej bardzo pomogły, no bo nie choruje tak często. Kiedyś nawet trzeba było podać jej 8 antybiotyków w ciągu roku, a w tej chwili jest dużo lepiej. Nie choruje nam tak często i
Silniejsza też jest, mówiła pani.
tak, jest dużo silniejsza, trzyma lepiej głowę sama. No ręce jeszcze nie są tak mocne, ale w ogóle po samych wlewach to jest silniejsza i jeszcze chorowała przedtem na hipoglikemię nieokreśloną. Miała spadki cukru po 14 razy w ciągu roku byliśmy z nią po szpitalach, a na ten moment hipoglikemia się uspokoiła, nic się nie odzywa, także dziękujemy.
A nie boisz się tych zabiegów? Bo dzieci się nieraz boją takich pobytów w szpitalach.
Trochę to jest niefajne, ale najbardziej zależy mi na zdrowiu.
Laura wiele już wycierpiała, ale ta rezolutna dziewczynka nie poddaje się. Uczy się pilnie, dużo czyta, ma wiele pasji, wygrywa konkursy. W szkole zadawalają ją tylko piątki i szóstki. Jest w trzeciej klasie szkoły podstawowej w Nowogrodźcu. W tym roku pójdzie do pierwszej komunii świętej.
U mnie jest tak, że jak mam chęć, to wezmę książkę i będę czytać. Czytam czasami grube po 100, 120, 130 stron.
Jest bardzo uzdolniona.
Dla niej wiersz to jest 2-3 razy przeczytać i ona go mówi. Teraz zwyciężyła, była, znaczy drugie miejsce zajęła w konkursie z ortografii. No i ma zamiar startować w powiatowym. Jest bardzo pilną uczennicą, bardzo lubianą w szkole. Tego jej Bozia nie, jak to się mówi, nie poskąpiła rozumu i inteligencji. A na zdrowie to przyjdzie czas może, mam taką nadzieję.
Wlewy komórek macierzystych i ciągła rehabilitacja to w tym momencie jedyna droga po zdrowie dla dziewczynki.
My ciągle myślimy, że będzie dużo mocniejsza. Z wlewu na wlew będzie po prostu mocniejsza i że wreszcie zacznie nam zdrowieć, zacznie mieć te siły.
Ćwiczeń.
Dzięki właśnie wlewom i ćwiczeniom. Potrzebujemy 39 tysięcy na 5 wlewy, bo po prostu sami jesteśmy w ciężkiej sytuacji, utrzymujemy się z zasiłków, no i po prostu nie jesteśmy w stanie nawet, żeby nazbierać takich funduszy na to leczenie całe.
Wtedy się udało zebrać kwotę na tamte wlewy?
Wtedy tak, wtedy zebraliśmy trochę pieniędzy, trochę pomogła nam fundacja, także pierwsze wlewy super poszły i jest mocniejsza po nich. Bardzo serdecznie dziękujemy tym, którzy właśnie pomogli nam w tej zbiórce pierwszej, a teraz prosimy o pomoc w drugiej zbiórce, bo sami nie damy rady po prostu bez ludzi dobrej woli.
Na zabiegi potrzeba prawie 40 tysięcy złotych, na Siepomaga jest dopiero kilka tysięcy.
Laura Jadach się pomaga, już tam wszystko jest na tej stronie. Oprócz tego bardzo bym prosił firmy, indywidualne osoby o 1% na ziemię bolesławiecką. Starczy tylko dopisek KRS i Laura Jadach tak samo. I zbieramy oprócz tego jeszcze nakrątki plastikowe. Jeżeli ktoś ma na zbyciu, to z chęcią przyjmiemy.
Dziękuję wszystkim ludziom dobrej woli. Proszę o pomoc, bo bardzo bym chciała umieć chodzić i być silniejsza.
Laura wierzy, że się uda i że stanie kiedyś na własnych nogach. Silny charakter i głos mieszka w słabym ciele dziewczynki. Pomóżmy jej w drodze po zdrowie.
Take me through the dark, falling to the dark side. We don't need to lie, we're at under dark side. Believe it, I see it, I know that you can dream it. Take me through the dark, falling to the dark side. We don't need to lie, we're at under dark side.
Take me through the dark, falling to the dark side. We don't need to lie, we're at under dark side. Believe it, I see it, I know that you can dream it. Take me through the dark, falling to the dark side. We don't need to lie, we're at under dark side.